Czwarte miejsce, tuż za podium, trochę pechowo, ale jednak wysoko. Ludowy Klub Sportowy Moszczanka Moszczenica, ale drużyna number 2. Druga, kapitan drużyny. Dziękuję. Strefa medalowa rozpoczyna się od naszych najbliższych i bardzo dobrych sąsiadów Kwiatonowic. Dla Was za trzecie miejsce puchar oraz dyplom. Kapitan drużyny. Zapraszam także następnym razem. Puchar, a jeszcze sędzia tutaj podpowiada, że dyplom także. Jeszcze raz gratulacje. Brawo! No medalu nie będzie, ale na medal sobie bardzo zapracowali. Szkoda, że ich nie ma, następnym razem będą medale. Dla takich ambitnych, którzy zajęli dzisiaj drugie miejsce, czyli gimnazjum imienia arcybiskupa Leona Wałęgi. Dla tych wspaniałych młodych chłopców drugie miejsce, dyplom i puchar. Brawo! I teraz najwyższe miejsce, złoty medal i pełen sukces. Którzy to są? Aha, ci jeszcze nie zostali nagrodzeni, tak? Drużyna Ludowego Klubu Sportowego Moszczanka Moszczenica, niech tak się nazywa. Moszczenica 1, Moszczenica gorąco, Moszczenica wygrała. Brawo!
Turniej w piłkę siatkową o Puchar Wójta Gminy Moszczenica to już coroczna tradycja. Po raz piąty odbył się on w sobotę 15 kwietnia w sali gimnastycznej Gimnazjum imienia arcybiskupa Leona Wałęgi w Moszczenicy. W tegorocznym turnieju wzięło udział 7 drużyn z powiatu gorlickiego.
No, drużyn było w tej chwili 7, chociaż 8 było na początku zgłoszonych. Były Chaos Kobylanka, było Uście Gorlickie, PSP nasze tutaj, Państwowa Straż Pożarna, Moszczenica była jedynka, czyli ta pierwsza liga, którą teraz wygraliśmy, Moszczenica dwójka, czyli tą, którą planujemy zrobić i oczywiście <clears throat> gimnazjum tutaj moszczenickie, które no, pokazało jednak, że są mocni. Pod kierownictwem Grześka Załęskiego zrobili to drugie miejsce, zdobyli bardzo fajnie. No, turniej wyszedł jak zwykle fajnie. Widzę, że grupy dosyć dopisały, oprócz tej jednej, która nam się w ostatnim momencie wysypała. Chłopaki się wszyscy bawili, także było przyjemnie. Mimo wszystko wygrała Moszczenica, bo tych Moszczenic kilka zrobiliśmy, żeby tam i młodsi zagrali, i starsi. No nic się nikomu nie podziało, poza jedną kontuzją z PSP, no to tam myślę, że się nic nie stało większego. Chłopaki się dosyć bawili, fajny był doping, przede wszystkim no, chapeau bas dla tych, którzy przyszli dopingować gimnazjum, także wielkie, wielkie dzięki.